Cześć, dzisiaj jesteśmy w Pradze. Za mną piękna panorama i e, piękne widoki. Pogoda dopisuje. Jesteśmy na weekendzie majowym, więc wybraliśmy się do Pragi. Oprócz zwiedzania e, różnych atrakcji i pięknych miejsc, ja wybieram się również na największy na świecie stadion sportowy. Nie zapowiada się obiecująco, wygląda dosyć średnio i wydaje mi się, że może być zamknięty z zewnątrz, aczkolwiek jest to największy stadion sportowy na świecie, więc warto mieć ten punkt, e, zwiedzając Pragę i zobaczyć e, obiekt, który mieści dwieście dwadzieścia tysięcy ludzi. Także podejdziemy i zobaczymy, co tam się uda znaleźć. Brama niestety jest zamknięta, nie jesteśmy w stanie jej otworzyć, ale widzimy, że w środku jest kilka obiektów sportowych i wygląda to w tym momencie tak, że Sparta Praga używa tego boiska do, do szkolenia młodzieży, do centrum treningowego. Krzesełek nie ma, więc najprawdopodobniej ta pojemność dwieście dwadzieścia tysięcy osób to jest pojemność yy, na stojąco ludzi. I mniej więcej obiekt wygląda tak. Szukamy dalej wejścia, spróbujemy wejść i zaglądać do środka. Udało się wejść na stadion. Wygląda trochę na opuszczone miejsce. Wokół nas nie ma prawie nikogo i jest dziewięć fenomenalnie przygotowanych boisk nie piłkarskich, bo osiem z nich jest piłkarskich. Jednego nie widać i jeden jest budynkiem zabudowanym, ale widzimy, że tam trenują piłkarze, najprawdopodobniej Slavii Praga. No i widzimy, jaka to jest duża przestrzeń, bo, bo dziewięć boisk piłkarskich zmieścić na jednej płycie, no to jest bardzo dużo, więc dwieście tysięcy ludzi podobno się tutaj mieściło. I ciekawy jestem, czy można dostać się na którąś z płyt, żeby zobaczyć, porównać sobie murawę, jaka tutaj jest, jaką przygotowali. Czy jest to dywan, czy raczej takie boisko i wygląda to mniej więcej tak jak trybuny, które no, raczej nie przyjmują zbyt wielu kibiców. No, weszliśmy na boisko, bardzo przyjemnie, mięciutko się wydaje. Jeżeli sześć boisk, czy tam siedem jest w takim stanie jak to, no to naprawdę mają chłopaki gdzie trenować i mają gdzie przygotować swoje, szlifować swoje umiejętności piłkarskie. Tam widzimy, że coś trenują, coś się ruszają. Ja podejdę i zobaczę stan murawy faktycznie, czy jest równo, czy nie. Bardzo fajne boisko, bardzo fajne boisko, pobiegałbym, ale jestem na wczasach, więc nie będę tego robił. Tak to wygląda. Fajne boisko, bardzo ładnie przygotowane, murawka.
No, naprawdę, płyta top przygotowana. Tak wygląda wejście na stadion, więc... Udało się wejść, byliśmy na boiskach, byliśmy na murawie. Widziałem wszystko. Jestem umiarkowanie zadowolony, ponieważ zobaczyłem, jak trenuje, jak trenują drużyny Slavii Praga i jakie tam obiekty młodzieżowe mają, jakie obiekty szkoleniowe dla młodzieży ma ten, ten klub, bo mecze piłkarskie, mecze pierwszej drużyny są grane na tym stadionie, a na stadionie w Strachowie tylko i wyłącznie trenują. Budynek wy- wygląda na opuszczony i na zaniedbany, mniej więcej tak to wygląda, więc z zewnątrz nie robi wrażenia, ale wewnątrz, jeżeli ktoś chciałby zobaczyć fajną infrastrukturę, fajną bazę treningową, to warto zobaczyć i warto podjechać do czeskiej Prahy, Pragi, Pragi na ten stadion. Wróciliśmy ze stadionu, czas na obiad, kawkę, także e, regenerujcie się, wracajcie do zdrowia. Wszystkim życzę smacznej kawusi i powodzenia w lidze.